Przyjechałem do sadu zobaczyć, czy rzeczywiście ta miedź po mrozach mi spłynie. Widać z tej strony jeszcze, jeszcze mróz schodzi. Dzisiaj było minus pięć stopni. No i proszę bardzo, miedź jak była, tak się trzyma. Ta miedź będzie widoczna do, do lata. To nie jest zwykła miedź w proszku, tylko to jest już wyszukany produkt z adjuwantem, który się mocno przykleja i nie wiem czym poparte. Są takie w internecie pojawiły się informacje, że miedź po mrozie spływa. Jakby miała spłynąć, to już i u mnie też by spłynęła. A drzewa są całe niebieskie, także dementuję to. O, proszę bardzo. Dookoła niebieściutkie. Także ja nie zauważyłem, żeby miedź mi spływała po mrozie. Trzyma się bardzo dobrze. No i dzisiaj było minus pięć. Także lepiej niech teraz wymrozi, niż by miało zrobić to w kwitnienie. Jeszcze teraz widać, te pąki są jeszcze na tyle zamknięte, że nic im ten mróz nie zrobi. Dobry wieczór. E, dzisiaj e, trochę Wam mm, powiem o najbliższych zabiegach, bo jeżeli się zaczną zabiegi, to nie będę miał czasu kręcić. Zresztą dla mnie to jest troszeczkę tak trudno i pryskać, i kręcić, i wszystko naraz. Także trochę nam się pogoda tutaj pokiepściła. Widzicie, że są przymrozki cały czas. No i mamy spiętrzenie, spiętrzenie teraz oprysków. Olej stoi, oczywiście jeszcze jest niezrobiony, no bo nie było kiedy. W sobotę robiłem preparatem miedziowym. No i teraz wypadałoby zrobić olejem. Tylko chciałem Wam powiedzieć, żeby uważać na, właśnie na olej, bo są dwa rodzaje oleju parafinowego, lekki i ciężki. Kiedyś kupiłem lekki, niby miał być ciężki i w ogóle nie mogłem go wymieszać w beczce, po prostu nie, nie chciał się ściąć. Także będę używał, nie wiem, może koło soboty bym zrobił sobie olejem trzydzieści litrów na tysiąc pięćset litrów wody. No i do tego Superomix pięć litrów na tysiąc litrów wody, czyli na tysiąc pięćset siedem litrów chyba trzeba wlać.
No i to będzie taki pierwszy zabieg. No i potem znów coś trzeba z miedziowych zastosować. No i zobaczymy, jak tam pogoda będzie. Od soboty ma się, ma się poprawiać. No i chcę zastosować właśnie tą siarkę razem z miedzią. I właśnie pokażę Wam miedź, tą siedemsetkę, jak się fajnie miesza. No i właśnie jeszcze Wam powiem, po czym poznać dobry produkt. Tu jest, to jest opakowanie litrowe. Także zobaczcie, ile, ile to waży. Wrzucimy dwie bańki. O. dwa litry, cztery kilo. No to jest napakowane tutaj maks, tak? Także no, ja po tym poznaję, czy jest dobry produkt, czy słaby. No jeszcze zważę Wam kopera, pięć litrów, siedem sześćdziesiąt cztery. No także to jest bardzo mocno skondensowane i mówię, to są preparaty już przeze mnie sprawdzone, ja nic tu nie będę, nie będę już tu nic zmieniał. No i to jest moje dwa najbliższe zabiegi, czyli siarka plus miedź. Pierwsza, pierwszy idzie olej, potem siarka z miedzią. Mógłbym olej zmieszać z miedzią, ale zostaje mi znów siarka, na której mi zależy i na tym mączniaku. Chcę zrobić dwa zabiegi, także wolę zrobić olej solo w sobotę, myślę, jakby była ładna pogoda. A na razie po, yy, deszczy nie, nie zapowiadają, więc miedź sobie odpuszczę. No i potem zasuniemy tą siedemsetkę z siarką. siedemsetki mam tylko dwa litry, bo to kupiłem u, u Piotrka. Ostatnie dwa, ostatnie dwa litry zostały, trochę się zgapiłem. A reszta to mówię, koperem będę jechał. No i następny produkt, jaki chciałem Wam pokazać, to jest miedź z siarką. Sławek to stosował w tamtym roku. Bardzo sobie chwalił. No weź sobie wypróbuj. Wziąłem dziesięć litrów i tego trzeba zastosować cztery litry na hektar. Czyli już taka gotowa, gotowa mieszanka. Zamiast mieszać to z tym, no to mamy wpakowane dziesięć litrów i też o Jezu, pokażę, ile to waży. Prawie siedemnaście, dziesięć litrów, szesnaście trzydzieści. Także też jest bardzo mocno to skoncentrowane. Także w ręku go, go czuć. No i to taki To są na, na najbliższe dwa zabiegi te opryski, także chcę Wam wcześniej pokazać, żebyście się przygotowali, jakby ktoś chciał. Mówię, a w czasie oprysku, no to szybko, szybko i też tak mogę Wam coś tam dokręcić. A, jeszcze bym zapomniał, e, zostałem poproszony przez e, kolegę tutaj Wojtka, e, żebym pomógł w dezynfekcji Grójca podchlorynem sodu, który się odbędzie w piątek. Na razie jedzie nas trzech, ale myślę, że po takiej pierwszej akcji więcej tych sadowników się zgłosi, no i będzie nas na wymianę więcej, żeby jednak z tym wirusem trochę powalczyć, bo widać, że nie odpuszcza. Jeszcze mam jeden taki temat. Jak wiecie, w tamtym roku miałem sadzić, znaczy zamówiłem alwę w tamtym roku, miałem ją sadzić. No i ten kawałek, na którym miałem sadzić, no wy, wypadł mi z obiegu. No i drzewka mi zostały, które muszę sprzedać. Może ktoś chętny jest. siedemset alwy mi zostało. Znaczy ona jeszcze jest w chłodni u szkółkarza. To jest na podkładce M dziewięć. Jakby ktoś był chętny, no to, to mówię, to chętnie bym to odsprzedał, bo mi zaliczka przepadnie, jeżeli, jeżeli tego nie, nie upłynnie gdzieś. No i to tyle na dzisiaj.